Dzisiaj ze mną jest Dominika i Dominika jest pod moimi skrzydłami od trzech tygodni i słuchajcie, to są tylko trzy tygodnie, a Dominika zgłosiła się no, w dosyć nieciekawym stanie, powiem tak, bo historia zdrowotna jest dosyć długa, między innymi jednej nerki już nie ma w czterdziestu procentach, ale to jest jeden z wielu elementów w jej organizmie i zablokowany układ pokarmowy, zero energii, jak się dowiedziałam, praktycznie od zawsze. A Dominiko, powiedz mi, jak jest teraz po trzech tygodniach?
No przede wszystkim jestem wypoczęta, mam więcej siły, głowa zaczęła pracować, mam wrażenie, no brzuch jest inaczej, straciłam cztery kilogramy na tą chwilę. Tak naprawdę no to jest tylko trzy tygodnie, a jest, no to już się nie mogę doczekać po prostu kolejnych etapów i już tego ostatniego tygodnia do, do tego czasu, gdzie skończy się detoks i, i zaczniemy, przejdziemy dalej do kolejnych gdzieś tam etapów organizmu.
Popatrzcie, że detoks organizmu, odrobaczanie organizmu, między innymi, to są właśnie te elementy, które są istotne w przypadku praktycznie każdej osoby. I tutaj tak naprawdę Twoja motywacja również i to, że rzeczywiście w stu procentach wzięła się Dominika za siebie, wprowadziła wszystkie zmiany, które były zalecone i efekty naprawdę są bardzo szybko. Także ja Dominice gratuluję i dziękuję Ci za to, że odważyłaś się, żeby powiedzieć to innym. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.